10. minuta. Drugi pik. Nikogo z poprzedniego tego. Dobrze, dobrze. Może zaczniesz grać plemiona. No aktualnie nie mam ten. Nie mam czasu. Gram w game'a tylko. Ale to ostatnio i tak strasznie zaniedbuję. No nie mam czasu po prostu na to klikanie. Aż sobie sprawdzę zaraz, co tam słychać. Czy ktoś mnie tam rozjechał już, czy jeszcze nikt? Pam, pa, pam, pam, pa. O Jezu. Dwa razy mnie dzisiaj rozjechali. Ale to kolonie, to luzik, to nic się nie stało. Tu sobie mogę coś wybudować, czy nic? Brakuje mi 15 tysięcy metalu. Za godzinkę muszę tutaj wpaść, dobra. Okej. Tu bym coś wybudował. Ale nic nie mogę. Tu też nic nie mogę. Sandu Ciorba, to słyszałem to chyba rok temu. Mój szwagier, znaczy lubi, no, cisnął z tego bekę mocną, ale widziałem, że w końcu internety też to odkryły. Nie wiem, Marek ma tendencję do odkrywania takich dziwnych piosenek. I podesłał to kiedyś. O, Braum, dobrze. Tylko czegoś mi brakuje. A, brakuje mi Brauma, dobra, dobra. Czegoś jeszcze, mam wrażenie. Aha, Eweliny brakuje. Może Eweliną sobie zagram. Co oni grają? Premade, bot. Dobra, to fajne. To fajne. Tryndomer. No w sumie Ewelina cały czas presja na nim. Tylko że minus jest ten, że mają dwie postacie autoatakujące, więc przydałoby się zrobić coś z Frozen Heartem, kurczę. Warwick byłby dobry, ale nie widzę reszty pików. Yasuo jest otwarty. To bym Vi zagrał.
Przydałby się Yasuo plus Vi duo. No, Orianna. No nic, to wezmę Vi dla pewności, żeby oni nie wzięli Yasuo. Bo by było Yasuo plus Vi duo po prostu. Myślę, że tak będzie najlepiej. Ale jak jest Yasuo otwarty, to raczej go wezmą. Raczej wezmą. To może być ciężko. Piszę typowi Yasuo anyone i fuck me, I could Yasuo. Dobry, dobry. Dobry refleksik, koleżko. Mówiłem, że czegoś mi brakuje, to Yasuo mi brakowało. I Brauma. Syndrę zbanowali, dziwne aż. Nie wiem, co on chce na tego mida wyciągnąć, aż mnie zastanawia. What the fuck. Cho'Gath mid? Chyba tak, no tak, musi być tak. Ciekawe. Top Teemo. Może być. Czy odpisuję na wiadomości na Facebooku? Troszkę wczoraj odpisywałem, ale odpisałem gdzieś na 50, a było z 450 tego, więc nie odpisałem na pewno wszystkim. Plus odkąd się zmieniła, no na pewno zauważyliście, że na Facebooku zmienili wygląd tych fanpage'ów. To się teraz tak gównianie odpisuje na tym, że aż mi się odechciewa. Strasznie niewygodnie jest. Irytująca sprawa. Ja myślę, że Vi najlepszy pick. Aczkolwiek Ewelina była też dobra. Ewelina albo ta Vi. Tylko Vi wziąłem dlatego, że myślałem, że może przeciwnik weźmie Yasuo. A Yasuo Vi to jest po prostu za silne, żeby to zostawić. Dlatego musiałem wziąć Vi. Po prostu taktycznie, prawda? Zawsze trzeba myśleć właśnie, co przeciwnik może wziąć, co ty potrzebujesz, albo czego przeciwnik potrzebuje i możesz mu to zabrać. Na tej zasadzie, że zawsze Champion Select sobie musi rozkminiać wszystkie synergie, a nie a w tej grze se zagram Hecarimem, bo to koń, hehe, pobiegam sobie. Nie, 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 tak to nie działa. A przynajmniej nie powinno działać.
Mam 359 tysięcy metalu. Potrzebuję 374. 15 tysięcy. 12 tysięcy mam na godzinę, czyli potrzebuję godzinę i 15 minut około. Czyli 16:30, ok. Będę miał na elektrownię, dobra. Czemu nie weźmiesz Yasuo? No bo tamten gość wziął mida przecież. Dlaczego miałbym wziąć Yasuo? Dobra, jak my gramy? Jinx <clears throat> z Braumem na bocie mamy. To jest chyba duo, z tego co tam mówili chłopaki. Teemo mamy na topie, Orianę mamy na midzie, ja jestem w dżungli Vi. Kog'Maw z nami jest na bocie. <laughs> Kog'Maw nami. Cho'Gath jest na midzie, Trynda jest na topie, Nautilus jest w dżungli. Mają strasznie dużo CC i to jest oczywiście Hypercarry Kog'Maw. Ta taktyka. Aczkolwiek nie, to jest Kog'Maw plus Trynda, Hypercarry, Cho'Gath, Nautilus nami, 150 TC, będą ich bronić po prostu, na tej zasadzie grają. Ale mamy Teemo, który będzie kontrolował atakujące postacie, plus ja zrobię Frozen Hearta. Braum też tam ma tą obronę. Także myślę, że mamy całkiem dobry team comp, żeby to kontrolować, ten team comp. Także jest ok. Ja tam zawsze wlecę po tego Kog'Mawa. Orianna da ulti na mnie, także powinno być dobrze. Powinno być dobrze.
Smoke the weed every day.
Była dotacja. <laughs> Co za nick? Nick wielki pytong. $1. Masz to na masę, bo zima się zbliża. <laughs> Dzięki, dzięki. Co za nick.
Let's get cracking.
Jak pogoda w Krakowie? Padało wcześniej, ale teraz jest całkiem okej.
Sometimes you gotta make
Wcześniej koło 13 padało.
30 seconds until minions spawn.
Jinx ma 780 gier jako Jinx? What the fuck? Czy to może być prawda, czy wy trolujecie? Jebaniutki, jak można? No, Team jest pierwsza gra, Orianna ma 50, Teemo <laughs> druga gra.
Minions have spawned.
Mad and bad. Gry są po to, żeby się dobrze bawić i dlaczego mam nie grać koniem? Jak masz ochotę sobie pograć jakimś czempionem, to sobie bierzesz go na normalu. A jak grasz na rankedzie, to bierzesz... Znaczy powinieneś brać postacie, które najbardziej pomogą tobie, żeby wygrać. Znaczy, no drużynie, żeby wygrać, a nie, że ty na co masz ochotę. Przynajmniej ja z takiego założenia wychodzę. No każdy ma inne podejście, ja mam takie. Wybiorę to, co się najbardziej przyda w drużynie,
put a dent in 'em.
żeby wygrać grę. Jeśli masz ochotę sobie pograć jakąś jedną postacią, jest ci totalnie obojętne, kogo będziesz grał w ogóle.
Blood.
Co się stało?
I let my hands do the talking.
Dlaczego Nautilus tego? I have no idea.
A little smash and grab.
Czekajcie, co jest? On nie miał żadnego tego. Buffa, tak? No bo nie mają żadnego buffa, więc co jest?
They'll never know what hit 'em.
Kupił mana Potiona. Nie rozumiem. Chyba się trolują tam. Chyba, no. Nie wiem, nie rozumiem, co się stało.
Bye.
Jak mi ktoś wyjaśni, to śmiało. Trynda zapuszowany.
I'm my own best.
No, Teemo daje radę na tego. Na Tryndomera. Cały czas go bije, a jeśli się chce bić, no to...
I'm doing this my
Ally has been slain.
Wow, ale ograł. Myślałem, że jak normalny gość sobie ten... Aj, jak normalny gość sobie slashuje do przodu, ładnie. Dobrze zagrał.
Piltover's finest.
Zazwyczaj ludzie flashują do przodu, prawda? Więc założyłem, że to samo to ten gość zrobię właśnie. Nie zrobię tego. Chociaż?
If you hit a wall, hit it hard.
Nie, za cholerę nie zrobię. Oj, Nautilus troluje. No to free win. Ale raporcik oczywiście trzeba będzie dać.
Plan? I don't need a plan.
You have slain an enemy.
Siema.
They'll never know what hit.
Przez 2S. Ale nie wiem, dlaczego ten Nautilus. Czy myślę, że to jest kwestia może tego, że Cho'Gath sobie jakiegoś hepika we wziął. Ciekawe.
Piltover's finest.
Dobre masterki? O, na jakiego masterka gram? Czym ja grałem poprzednio?
You hit a wall, hit it hard.
Udyrem. Aha, to mamy złe mastery. Czy złe? Mogą być też te. Są to jakieś najgorsze. No tak, już zauważyliśmy, że troluje, no.
Do the talking. Plan? I don't need a plan.
Tylko ciekawe czemu ten gościu. Myślę, że sobie później ten, po tej grze sobie go zapiszę na LoL Nexusie i zobaczę dopiero, kiedy będzie miał grę, żeby nie zacząć z nim gry. Żeby go nie spotkać, bo nie chcę sobie zacząć gry. Jak się nazywa? Golden. Zapiszę sobie go na LoL Nexusie już, żeby po tej grze go nie spotkać.
Here I come to save the day.
Jest 50% szans, że będzie w mojej drużynie albo w przeciwnika. Raczej nie jestem typem ryzykanta, więc po prostu sobie go ominę. 50% mnie nie satysfakcjonuje.
I'm on it, Jack. Let's Get to the fun part.
Your team has destroyed a turret.
One girl wrecking crew.
To jest najlepsza Jinx na świecie? No wiesz. Aczkolwiek wiecie, że ten... Wiecie, że ta stronka to takie za dupę rozbić tak naprawdę.
I'm doing this my way. Vi stands for violence.
Has destroyed a turret.
Ciekawe, o co z nim chodzi. Ja zawsze sobie mogę trochę KDA podnieść.
Sometimes you gotta make a door.
<laughs> Potem będzie, że <laughs> Nerwa wygrywa tylko dlatego, że ten... Znaczy, że tylko się bił do Challengera, bo ma takie troll game'y. Nie wiem, to jest pierwsza gra, która się taka zdarzyła.
Or don't. I don't care.
Destroyed a turret.
Come on, resist arrest already.
Wydaje mi się, że to jest kwestia tego, czego to nam idzie. Takie mam wrażenie jakieś.
Your team has destroyed an inhibitor.
I let my hands do the talking.
An ally has been slain.
Ci na topie tam walczą, niewzruszeni.
Here I come to save the day.
Your team has destroyed a turret.
What?
No, nie brońcie, proszę. Dajcie skończyć już tą grę. Szkoda czasu. Czy zreportować? Na pewno go zreportuję, no bo nie chciałbym mieć takiego gościa w swojej drużynie. No ale no co poradzisz?
I don't need a plan.
I też jest zdarza... Boże, no i po jakiego chuja. Wezmę shielda, będzie szybciej turret padał. A, 44% racji, macie rację.
I'm my own backup.
Ja skoro wszyscy już wiedzą, że gra jest przegrana, to nie wiem, po co to broni ten przegrad, bez sensu. Ja jak już skończę.
Here comes the punchline.
Your team has destroyed a turret.
Bierz, bierz, bierz. O! Nieważne.
Sometimes you gotta make the door.
No, powinien dać punkt W.
If you hit a wall, hit it hard.
Team has destroyed a turret.
Piltover's fight.
A, <laughs> zobacz jak.
Who needs a beat down?
No tam botem chyba można iść. Nie wiem, tego czeka chyba trzeba zabić jeszcze, bo też chcę bronić.
You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Nie no, botlane'u nie ma co reportować, bo ja też bym pewnie odpuścił grę, jakby Nautilus mi coś robił. Nie zreportuję botlane'u, na pewno nie. Bo jeśli ktoś się troluje i wiecie, pada po prostu, no to nie ma sensu grać w tej gry. Nie ma sensu. Bo jeśli ktoś chce, żebyś nie przegrał tej gry, to on to zrobił, wierzcie mi. Powiedziałem, że mam złe masterki na początku gry. Aha, i bot poszedł na bota i nie pomogli na blue. Więc nie mógł zrobić na jeden blue buffa. I moja gra się skończyła. Aha, ale... Nie wiem. Znaczy i tak go zreportuję. Wszystko jest na czacie napisane. Dobra, 31 minuta. 21 minut będzie filmik na YouTubie. <laughs> Co